Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj powiem na temat białego cukru. Tego cukru, który na co dzień używamy do herbaty albo do kawy. Wszyscy wiemy, że jest to niezdrowy produkt spożywczy. Dlatego nie będę mówił o wątpliwych korzyściach wynikających ze spożywania cukru, a jedynie powiem o jego wadach. Nadmierne spożycie białego cukru tuczy, powoduje, prowadzi do otyłości. Zwłaszcza dotyczy to takiego cukru zawartego w napojach kolorowych, w napojach gazowanych, w ciastkach, w lodach. Wiele wegetarian zastanawia się, dlaczego mimo że spożywa słodkie owoce, jabłka, banany, owoce suszone, nie tyje. Otóż należy zwrócić uwagę, że po pierwsze osoby, które racjonalnie się odżywiają, najczęściej prowadzą zdrowy tryb życia, a więc uprawiają jakieś sporty, ćwiczenia fizyczne, wysiłek fizyczny, który prowadzi, że my te kalorie spalamy. Poza tym ta sama ilość cukru zawarta na przykład, czy spożyta w lodach, albo w jakichś deserach, tak, czy w ciastkach, ona nie wywiera takiego samego efektu, jak spożyta na przykład w bananach czy w jabłkach. Dlatego, że w owocach czy warzywach występuje błonnik pokarmowy, który spowalnia wchłanianie tego cukru, przez to stężenie glukozy we krwi wzrasta wolno, my dłużej odczuwamy, mamy uczucie sytości. Natomiast generalnie cukier spożywany właśnie w postaci zawarty w kawie, w herbacie, w lodach, w ciastkach, powoduje bardzo szybko wzrost stężenia glukozy we krwi, ponieważ jest to produkt, który zawiera wysoki, który ma wysoki indeks glikemiczny. Ten wysoki poziom glukozy sprawia, że zostaje uwolnione, uwolniona insulina. Insulina hamuje lipolizę, nasila się lipogeneza, czyli po prostu przybywa nam tkanki tłuszczowej. Dodatkowo te, ten poziom glukozy we krwi szybko spada, a więc odczucie głodu powraca. Tak więc spożywanie cukru jest niewątpliwie dla nas szkodliwe, prowadzi do otyłości. Ponadto sprzyja rozwojowi miażdżycy i sprzyja występowaniu choroby serca czy choroby naczyń krwionośnych. Dlaczego? Dlatego, że cukier zwiększa stężenie L D L, czyli tego złego cholesterolu, lipoprotein o niskiej gęstości. Powoduje przyrost stężenia trójglicerydów we krwi, a to wszystko razem z innymi czynnikami może sprzyjać rozwojowi miażdżycy. Ponadto cukier obniża naszą odporność. Działa tutaj, działają tutaj dwa mechanizmy. Po pierwsze, cukier zmniejsza zdolności fagocytarne granulocytów obojętnochłonnych i monocytów, przez co w razie infekcji bakteryjnej te komórki gorzej sobie po prostu radzą z taką infekcją. Po drugie, cukier Zwiększa tak zwany przeciek jelitowy. Może jest to bardzo niefachowe określenie, ale prowadzi on do jakościowych i ilościowych zmian flory jelitowej. Następuje zwiększona ekspresja na antygeny bakteryjne zawarte w jelitach i może to prowadzić do zaostrzenia różnych chorób autoimmunologicznych i do nieprawidłowej odpowiedzi immunologicznej w błonie śluzowej jelit, ponieważ tam jest też układ odpornościowy, są grudki chłonne typu MALT, GALT, znajdują się limfocyty B. Czyli ta nieprawidłowa odpowiedź w jelitach ogólnie też osłabia naszą odporność. Zmniejsza się stężenie wydzielniczej immunoglobuliny A produkowanej przez limfocyty B i plazmocyty, natomiast zmniejsza się także stężenie przeciwciał tej immunoglobuliny A, która znajduje się we krwi, w związku z tą dysfunkcją w jelitach, z tym jakościowym, ilościowym zaburzeniem flory jelitowej. Ponadto cukier sprzyja rozwojowi raka, a jeżeli już występuje choroba nowotworowa, to niestety, ale pogarsza jej przebieg, bo w komórkach nowotworowych następuje, jest silny metabolizm tlenowy. W późniejszym rozwoju nowotworu zaczyna dominować metabolizm beztlenowy. Zostaje pochłania, zostają pochłaniane przez te komórki olbrzymie ilości glukozy. Komórki nowotworowe potrzebują dużej ilości glukozy, by żyć i by się rozwijać. Tak więc to są główne wady spożywania cukru. Oczywiście tych wad być może można znaleźć jeszcze więcej, ale myślę, że te są najważniejsze i najbardziej istotne dla naszego zdrowia. Tutaj w tym miejscu chciałbym już zakończyć. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście jestem zawsze otwarty na wasze spostrzeżenia i na wszystkie pytania z pewnością udzielę odpowiedzi. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Cześć.